jedenastego lipca został ustanowiony przez Sejm Dniem Pamięci o ofiarach Rzezi Wołyńskiej. Ustawa uzyskała niemal jednogłośne poparcie. Temat rzezi do dziś kładzie się cieniem na stosunkach polsko-ukraińskich i wywołuje kontrowersje. Strona polska uważa rzeź za ludobójstwo, podczas gdy większość Ukraińców nie zgadza się z taką klasyfikacją. Mimo to strona ukraińska w tym roku zezwoliła na ekshumację w Puźnikach. O tym, że zbrodnia wołyńska nigdy nie ulegnie przedawnieniu, mówi Euronews wiceprezes I P N u.
Miejsc, które wskazujemy w tych dwudziestu sześciu wnioskach, jest ponad osiemdziesiąt i z całą pewnością oczekujemy od strony ukraińskiej zgód po prostu na to, aby Instytut Pamięci Narodowej we współpracy z agendami państwa polskiego mógł podjąć poszukiwania, a potem ekshumację szczątków naszych rodaków spoczywających w dołach śmierci.
Szacuje się, że w wyniku czystek etnicznych dokonanych przez ukraińskich nacjonalistów życie straciło około sto dwadzieścia tysięcy Polaków. Symboliczną datą jest jedenastego lipca, gdy Polacy byli mordowani w około stu miejscowościach.
Instytut Pamięci Narodowej apeluje do rodzin krewnych, aby zgłaszali się i ten materiał genetyczny oddawali. Jest bardzo duże zainteresowanie. Widać, że ten temat w dalszym ciągu jest żywo interesujący dla Polaków.
Jednak nie wszystkie rodziny czekają na ekshumację, a część z nich jest im przeciwna.
Ja się zdecydowanie nie identyfikuję z tą grupą, która się domaga ekshumacji. Uważam, że wyruszanie tam z ekipą, która rozpruwa tę ziemię po to, żeby szukać kości ludzi zmarłych osiemdziesiąt lat temu, to jest zdecydowanie nie w porządku.
W toku pozyskiwania zgód na prace poszukiwawcze lub ekshumacyjne jest dwadzieścia sześć wniosków złożonych przez Instytut Pamięci Narodowej oraz trzy wnioski z Ukrainy.